Znam Maćka dosyć długo, ile lat to już nie będę wymieniał, bo trudno byłoby policzyć. Znałem go przede wszystkim jako znakomitego reportera. Zresztą nie tylko piszącego, ale przede wszystkim robiącego wspaniałe reportaże telewizyjne. W pewnym momencie, jak wiadomo, nic, co opowiadało o tym, co się działo w kraju, nie mogło się już ukazywać ani w druku, ani na ekranach telewizorów. Maciej wtedy zniknął, ale zniknęło wtedy razem z nim sporo innych kolegów także. Powrót, ten comeback Maćka do działalności publicystycznej poprzez objęcie gazety był dla mnie zaskoczeniem, jakkolwiek oczywiście miałem odrobinę, odrobinę schadenfreude, bo w tym samym momencie prawie ja zostałem wybrany prezesem, kiedy jego ubrano w gazetę. Więc myślałem sobie, no to przynajmniej nie tylko ja jestem tak urządzony, <laughs> on też. Satysfakcja z docierania do setek tysięcy ludzi jest satysfakcją, której niczym odebrać nie można. A z drugiej strony jest jeszcze i to, że trzeba być Szumowskim, żeby robić taką gazetę i żeby znaleźć w swoich kolegach takich współpracowników, jakich on znajduje. Jest to kwestia zdolności stworzenia zespołu, co też się niesłychanie liczy. Mamy gazety, w których pracują znakomici dziennikarze, a mimo to gazety te nie mają swoich zespołów. Gazeta Krakowska ma ten zespół i myślę, że to jest też wielkie praktyczne Maćka osiągnięcie. No, wydaje mi się, że warto jeszcze jedną rzecz dodać o roli tej gazety w ciągu ostatnich miesięcy. Można nam zamalować mapę Polski różnymi kolorami wedle tego, gdzie były, gdzie notowało się jakie stopnie napięć i konfliktów i gdzie w jakim stopniu te konflikty przeradzały się w otwarte spięcia, w otwarte zderzenia prawie i tak dalej, i tak dalej. Otóż jest rzeczą charakterystyczną, że tam, gdzie wychodziły dobre gazety, autentyczne gazety, szukające kontaktu ze swoim czytelnikiem, wiarygodne, tam tych spięć i konfliktów było najmniej. Jest to rzecz niesłychanie charakterystyczna, że właśnie gazeta potrafi uczestniczyć, ale to jest jej przywilej, potrafi uczestniczyć w sztuce dogadywania ludzi ze sobą, pośredniczy w porozumieniu.